Witam Państwa w poniedziałek czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku świat opanowała wojenna pożoga, pochłaniając siedemdziesiąt milionów ludzkich istnień. To dobra chwila, aby przypomnieć sobie o jej okropieństwach i ludzkich dramatach. Dziś w pobliżu wolnej Europy szaleniec, nie licząc się z ludzkim życiem, wysyła swój naród na śmierć, zapominając o tym, że w największym światowym konflikcie zginęło ich około dwadzieścia osiem milionów. Zapraszam na program Ekovision T V. W Opolu na Placu Wolności odbyły się uroczystości upamiętniające osiemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej.
Data pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w pamięci narodu polskiego ciągle przywołuje dramatyczne wspomnienia. Druga wojna światowa pochłonęła sześć milionów naszych rodaków, którzy jako pierwsi stawili czoła hitlerowskiemu okupantowi. Dlatego też rokrocznie w tym dniu zebrani na opolskim Placu Wolności uczestnicy tamtych walk oraz mieszkańcy miasta oddali hołd poległym za wolność Europy i świata. Ten hołd w dzisiejszych czasach nabiera szczególnego znaczenia, ponieważ jeszcze ciągle są przywódcy o imperialnych aspiracjach, dla których życie ludzkie nie ma żadnego znaczenia.
Centralne Muzeum Jeńców Wojennych w Łambinowicach we współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej przygotowało Misterium Modlitwa Pokoju, które odbyło się w kościele pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny w Łambinowicach.
Koncerty odbywają się w miejscu, które stanowi przestrogę dla ludzkości, gdzie przetrzymywani byli żołnierze w mundurach z całego świata, uczestnicy dwóch wojen światowych oraz wojny prusko-francuskiej. Modlitwa pokoju adresowana jest zarówno do ówczesnych ofiar wojen, a także do ofiar współczesnych konfliktów zbrojnych. Koncert poprowadził i grał na organach Adam Tański w towarzystwie zespołu wokalnego. Muzyczne impresje przetkane zostały wspomnieniami jeńców więzionych w obozie Lamsdorf w Łambinowice, które czytał Leszek Zduń.
Wstrzymaj dłoń swoją.
Niech skończy się nasza ofiara. Pozwól nam wyruszyć z pługiem na rolę i rzucić siew zmartwychwstania.
Tegoroczne wojewódzkie święto plonów odbyło się na terenie Aeroklubu Opolskiego w Polskiej Nowej Wsi. Podczas uroczystości zostały zaprezentowane korony dożynkowe z całego województwa. Przygotowano również wiele atrakcji dla uczestników święta.
To, co dzisiaj widać na obszarze gminy Komprachcice, co widać na obszarze samej Polskiej Nowej Wsi, mam na myśli przyozdobione posesje, drogi i tak dalej, oraz tutaj ten zagospodarowany około sześciu hektarów lotniska Aeroklubu Opolskiego, który jest fantastyczną przestrzenią, którą pan marszałek ma do dyspozycji. Pokazaliśmy, że, powiem wprost, zasłużyliśmy na miano organizatora dożynek wojewódzkich.
Dożynki są tym wymiarem takim gospodarczym, podsumowaniem e, tych plonów w rolnictwie, w produkcjach i sadowniczych, i, i ogrodniczych. Ale też dla mnie to jest bardzo ważne, że my przez cały rok budujemy te relacje w sferze sportu, w sferze kultury, budujemy relacje w sferze opieki społecznej. To wszystko są bardzo ważne elementy do tego, abyśmy mówili o tym, że nasza wieś opolska to jest dobra jakość, dobra jakość organizacyjna, dobra jakość pod względem pewnego poziomu podejścia do i powagi spraw. I to jest takie dla mnie bardzo ważne podsumowanie, żeby pokazać zarówno prezesów L Z S-ów, szefów O S P, koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia, sołtysów, rady sołeckie.
Tegoroczne zbiory na szczęście są e, dobre. Była dobra pogoda, rolni, e, plony obfitują. Natomiast problemem jest dalej cena. Jeżeli za sześćset złotych rolnik otrzymuje za tonę pszenicy, to żeby kupić tonę nawozu, musi sprzedać co najmniej trzy tony, co przekłada się na to, że produkcja roślinna staje się nieopłacalna.
Rolnictwo to jest jedna z dziedzin gospodarki. Tam trzeba być dobrym również ekonomistą, ażeby wyczuwać potrzeby i reakcje rynku. Mimo trudności, mimo tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, rolnictwo opolskie moim zdaniem ma się dobrze.
Ten rok dla rolników to był jak rollercoaster. Góra, dół, góra, dół, ostre zakręty i przyroda, i klimat, i polityka rolna, i ceny, i koszty środków produkcji. Naprawdę niełatwy, niełatwy rok.
W tym roku wakacje przedłużyły się o trzy dni. Ponad cztery i pół miliona uczniów w całym kraju rozpoczęło dziś nowy rok szkolny.
Jeżeli gdzieś mamy wakaty, to niestety nie ma chętnych nauczycieli. Ani nauczycieli, którzy by rozpoczęli pracę w szkole, czyli by bezpośrednio byli po studiach, ani też nauczycieli, którzy już pracują w szkole, bo niestety są bardzo mocno obłożeni godzinami w innych szkołach. Dlatego też to był jeden z naj-, chyba najtrudniejszych dla mnie lat szkolnych, tak kiedy musieliśmy poszukiwać nauczycieli. Chociaż tych wakatów aż tak dużo nie mieliśmy, to jednak było bardzo trudno znaleźć nauczyciela. Prawie, prawie znaleźliśmy, <laughs> więc mam nadzieję, że, że ten rok szkolny rozpoczniemy prawie w komplecie. Jeszcze są takie pojedyncze godziny, które ewentualnie tak chcielibyśmy e, uzupełnić, ale mam nadzieję, że, że po prostu jeszcze się uda. W tej chwili mamy osiemdziesiąt jeden uczniów tak zapisanych do, do klas pierwszych. Bardzo dużo. Jesteśmy zaskoczeni, też nie liczyliśmy na tyle klas. Jednak widać, że nasze Opole bardzo mocno się rozwija i coraz więcej młodych ludzi mieszka w naszym rejonie, więc trzy klasy, no i nie będzie łatwo, przyznam. Tym bardziej, że jako szkoła wróciliśmy z budynku szkoły dwadzieścia dziewięć, gdzie gościnnie tak mieliśmy swoje starsze klasy jeszcze po reformie ustrojowej klas ósmych.
Z okazji trzydziestopięciolecia istnienia Opolska Straż Miejska otrzymała sztandar ufundowany przez Społeczny Komitet Fundacji Sztandaru.
Opolska Straż Miejska jest samorządową formacją powołaną do ochrony porządku publicznego na terenie miasta. Straż wykonuje zadania wynikające z ustaw i aktów prawa miejscowego. W uznaniu szacunku dla pracy opolskich strażników miejskich oraz jako wyraz wdzięczności za dbałość o porządek w mieście, wieloletnią współpracę i pomoc mieszkańcom, Społeczny Komitet ufundował sztandar, który został wręczony podczas uroczystości w ratuszu. Pamiątkowe gwoździe do drzewca sztandaru przybili zaproszeni przedstawiciele władz samorządowych oraz Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru.
Zdrowie rodzi się w aktywnej rodzinie. To program realizowany przez Kliniczne Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu pod patronatem honorowym Marszałka Województwa Opolskiego.
Dziś mamy tak naprawdę imprezę podsumowującą realizację drugiego projektu w ramach poprawy opieki nad matką i dzieckiem w zdrowiu i w chorobie. I zadaniem Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu była opieka nad matkami, rodzinami w zasadzie, z dziećmi do drugiego roku życia, ale też matkami w ciąży. W tym pakiecie oferowaliśmy bezpłatne badania prenatalne dla kobiet poniżej trzydziestego piątego roku życia i szereg konsultacji ze specjalistami. Od lekarzy, przez fizjoterapeutów, psychologów, radcę prawnego, dietetyka, więc w zasadzie wszyscy specjaliści, którzy gdzieś w opiece nad rodziną z małym dzieckiem występują w czasie dojrzewania dziecka i, i, i czasem rodziny zwracają się z pytaniami, szukając pomocy, to ci specjaliści byli u nas dostępni bezpłatnie i bez skierowania dla wszystkich mieszkańców województwa opolskiego. Dziś świętujemy i podsumowujemy tak naprawdę ostatnie trzy lata pracy i wysiłków nad realizacją projektu. Mamy apetyt na więcej, więc przygotowujemy się na dalsze działania, ale jest to tak naprawdę też finał naszej sześcioletniej pracy, ponieważ sam projekt rozpoczął się w pierwszej edycji nieco wcześniej i w tej chwili możemy świętować również z dziećmi, które pamiętamy od okresu noworodkowego, które rodziły się w naszym szpitalu. Możemy świętować całość tych naszych działań w tej pięknej e, pogodzie i okolicznościach e, miasta Opole.
W Muzeum Wsi Opolskiej odbyła się druga edycja projektu Opolskie Gościnne. Tym razem uczestnicy pikniku bawili się pod hasłem Siła różnorodności.
Coraz więcej mamy Hindusów, Pakistańczyków, osoby z północnej Afryki, z bliższej Azji i z, nawet z Ameryki Łacińskiej. Jesteśmy coraz bardziej różnorodni. Możemy oczywiście się zastanawiać, dlaczego te osoby do nas przyjeżdżają. Za pracą, za lepszym życiem, względy ekonomiczne, ale myślę, że taki dzień jak dzisiaj jest nam bardzo potrzebny po to, żebyśmy w końcu mogli ze sobą spos- porozmawiać, spotkać się, zintegrować. No, integracja to tak naprawdę relacje z obu stron, bo więc z jednej strony poznajmy tą obcą kulturę, no ale bardzo też chcemy zaprezentować kulturę polską, kulturę śląską.
Podaj mi dłoń i z nami stań. Nie ma dziś granic nasz dom. Yo! Wszystkie dzieci nasze są. Kasia, Majkę, Małgosia, Joe. Na serca mnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi.
I w tym roku wzorem poprzedniego jest kilka stref. Strefa merytoryczna, edukacyjna, warsztaty. Mnóstwo będzie działo się na scenie. Są animacje dla dzieci i dla dorosłych. Z uwagi na sukces ubiegłorocznego pikniku, gdzie bardzo dużym powodzeniem cieszyły się kuchnie świata, mamy przeróżne kuchnie świata: meksykańską, gruzińską, polską, ukraińską. Na scenie odbywają się występy zespołów artystycznych, dzieci, młodzieży, dorosłych.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część programu, no i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Jarosław Kaczyński ogłosił listę jedynek PiS do Sejmu. Liderów list partyjnych Jarosław Kaczyński zaprezentował podczas konferencji prasowej w siedzibie partii przy ulicy Nowogrodzkiej. Potwierdziły się informacje, że sam prezes będzie kandydował z Kielc zamiast jak dotychczas ze stolicy. Z Warszawy uciekł też szef M S W I A Mariusz Kamiński, który będzie kandydował z Chełma. Zbigniew Ziobro, kielecka jedynka sprzed czterech lat, wylądował na Podkarpaciu. Z kolei warszawskim numerem jeden ma zostać minister kultury Piotr Gliński. W tak zwanym warszawskim obwarzanku, zgodnie z oczekiwaniami, liderem listy został minister obrony Mariusz Błaszczak. Część wyborczych lokomotyw PiS nie jest powszechnie znana. W Bydgoszczy liderem li-, listy będzie prezydencki minister Paweł Szrot, a w Toruniu szef Rządowego Centrum Legislacji Krzysztof Szczucki. Doceniono rzeczników partii. Rafał Bochenek dostał jedynkę w Chrzanowie, a rzecznik rządu Piotr Miller ma być liderem listy w Gdyni. Swoje dostali też koalicjanci PiS. Paweł Kukiz będzie numerem jeden w Opolu, a przymierzany do okręgu na Dolnym Śląsku Kamil Bortniczuk z Partii Republikańskiej wylądował w końcu w Płocku.
Publikacja nazwisk kandydatów PiS nie przebiegła bezboleśnie. Prezes Kaczyński mylił się przy wyczytywaniu nazwisk kilku kandydatów, sklejały mu się kartki. Największa kontrowersja dotyczyła jedynki w Pile. Prezes wyczytał nazwisko Krzysztofa Czarneckiego, a z tyłu na telebimie wyświetliło się nazwisko minister zdrowia Katarzyny Sójki. Na koniec Kaczyński zaprosił dziennikarzy do zadawania pytań, ale rzecznik partii Rafał Bochenek sprostował, że nie jest to przewidziane w planie i zamiast pytań ma być rodzinne zdjęcie kandydatów z prezesem PiS. Robi się zatem sielsko, anielsko. Dziękuję Państwu.
Gorący temat tygodnia to inauguracja nowego roku szkolnego. Gościem rozmowy przy ogniu jest Joanna Raźniewska, dyrektorka trzeciego Publicznego Liceum Ogólnokształcącego w Opolu. Witam panią dyrektor.
Dzień dobry.
Zaczynamy rok szkolny pełni optymizmu, że będzie to rok rzeczywiście bardzo pomyślny dla uczniów, rodziców i dla nauczycieli. A liczba wakatów, które są w polskich szkołach, utrzymuje się na mniej więcej takim samym poziomie jak w zeszłym roku i w latach ubiegłych, powiedział minister Czarnek tuż przed inauguracją nowego roku szkolnego. Czy podziela pani optymizm pana ministra?
Optymizm zawsze wszyscy, rozpoczynając nowy rok szkolny, mamy, że będzie lepszy niż poprzedni, chociaż nie gorszy.
Mhm.
Co do wakatów, no myślę, że jednak mógłby przejść się po szkołach i popytać.
W kraju wyczytałem, że brakuje czterdzieści tysięcy nauczycieli.
Nie wiem, ile brakuje w kraju, nie chcę tego sprawdzać, natomiast wiem, jakie są braki kadrowe w mojej szkole. Wiem, jak wygląda to w Opolu, jak między szkołami ratujemy się po prostu nauczycielami, którzy pracują więcej niż etat, żeby dzieci miały opiekę i dydaktykę.
Mhm. To ja rozumiem, że to jest właściwie największy problem opolskiej szkoły, i nie tylko opolskiej szkoły, u progu nowego roku szkolnego.
Polskiej szkoły. No myślę, że dzięki temu, że się o tym dużo mówi, to rzeczywiście zostanie on zauważony, bo jest to dosyć duży problem w tej chwili, jeśli chodzi o nauczycieli, kadrę. I on jest taki bardzo szeroki. To nie jest tylko kwestia tego, że nie ma nauczycieli jakichś przedmiotów, no bo informatyk, który znajdzie pracę w innym miejscu, natychmiast pójdzie tam ze względu na lepsze płace i mniej odpowiedzialności.
Mhm.
Czy anglista, który woli pracować w szkole, gdzie prowadzi kursy, a nie lekcje z młodzieżą czy z dzieciakami, ale w ogóle to są braki kadrowe, które wynikają z tego, że przez ostatnie lata ten zawód został totalnie zdeprecjonowany.
Mhm. No właśnie, a co? Niskie zarobki, właśnie prestiż. Co spowodowało, że jest taki deficyt?
Łączą się różne rzeczy. Myślę, że to zaczęło się od tego czasu, kiedy zlikwidowane były gimnazja. Bardzo dużo nauczycieli, którzy tam pracowali właśnie w tych szkołach, odeszło z zawodu. Po pierwsze musieli to zrobić, po drugie pewnie też chcieli.
I później przez kolejne lata strajku, pandemii, zdalnego nauczania i takiego stawiania wciąż kolejnych wymagań wobec nauczycieli, bez tak naprawdę żadnej gratyfikacji. To właśnie tak jest, że wielu ludzi z tego zawodu odchodzi, nie przychodzą młodzi. To jest zawód, który w tej chwili na pewno jest na jednej z ostatnich miejsc, jeśli chodzi o wybór studiów czy przyszłej kariery zawodowej.
Mhm. Czyli młodzi nie garną się, tak?
No jest ogromna dziura pokoleniowa w polskich szkołach na pewno.
A jak pani spięła mm, plan lekcyjny? Ilu nauczycieli u pani brakuje w szkole?
No, no właśnie, tak naprawdę to jest takie, jak już powiedziałam, ratowanie się między nami, dyrektorami szkół. Trochę łatamy nawzajem te nieobecności i braki. Powiem szczerze, że to nie jest jakaś taka kwestia, że nikt nie chce pracować, tak? Ale na przykład brakuje takich nauczycieli, których chcielibyśmy mieć, prowadząc dosyć specyficzną edukację, więc jeszcze mam bardzo specyficzne, ale jednak wakaty.
Mhm. To o co w tym wszystkim chodzi? Bo jeśli słucha się ministra pełnego optymizmu i co wy tam robicie szum, robicie problem. Gdy się słucha z kolei nauczycieli, rozmawia się z dyrektorami, rzeczywistość jest zupełnie inna. O co w tym wszystkim chodzi?
Myślę, że też rozmowy z rodzicami czy uczniami pokazuje, że pozycja polskiej szkoły zmienia się i zmienia się chyba trochę na gorszą. Oczekiwania są bardzo wysokie, natomiast możliwości są coraz mniejsze.
Zwłaszcza, że świat pędzi do przodu.
Tak, szkoła zawsze była takim miejscem, które do przyszłości mało dostaje.
Mhm.
Uczymy, taka to moja trochę parafraza, uczymy z przeszłości, uczymy teraz, ale uczymy do przyszłości, o której my nic nie wiemy. I nie mówię tu tylko o nauczycielach, bo tak samo o tym nie wiedzą rodzice i tak samo nie wiedzą o tym, co będzie im kiedyś potrzebne w życiu obecni uczniowie, czy szkoły podstawowej, czy szkoły po- średniej, mające naście lat. O tym może wiedzą futuryści, ale też tylko gdybają. Więc to jest takie miejsce, które na pewno w stosunku do młodszych dzieci, dla rodziców ma spełniać takie oczekiwanie opieki, prawda?
Mhm.
To, to dziecko ma być w szkole, żeby być pod opieką. Kiedy rozmawiamy z rodzicami, ja też często mówię o tym, że przecież to młodzież spędza z nami więcej czasu niż z nimi w domu. I oczekiwania są ogromne, tak? Mamy nauczyć, wlać do głowy wiedzę, przygotować świetnie do egzaminów. No ale, że tak powiem, zaczyna brakować już tych zasobów, które miałyby to zrobić, mówiąc trochę nieludzko.
Pani,
Brakuje tych ludzi, którzy mogą to zrobić.
pani dyrektor, czy pewnym sposobem na rozwiązanie tego problemu kadrowego w polskiej szkole nie jest przypadkiem szkoła w chmurze? Co nie znaczy wcale, że uczeń będzie bujał w obłokach, ale pojawia się taka...
Nazwa szkoły w chmurze jest trochę um, Nieadekwatna do rzeczywistości. Proszę pamiętać, że to nie jest szkoła w tradycyjnym rozumieniu, tylko to jest instytucja, która zapewnia możliwość zdania końcoworocznych egzaminów klasyfikacyjnych dla tych uczniów, którzy za zgodą rodziców i pod ich opieką realizują edukację sami w domu.
Czyli to jest taka kontynuacja zdalnego nauczania?
Nie. Zdalne nauczanie prowadzą nauczyciele.
Mhm.
To, to uczeń, uczeń się uczy sam, przychodzi na koniec roku na egzaminy, więc szkoła w chmurze z tą nazwą szkoła trochę przesadziła, ponieważ nie jest to szkoła w tradycyjnym rozumieniu.
A szkoła w chmurze, uczeń sam się uczy w domu, a tylko na egzaminy przychodzi. Mhm.
I na pewno to rozwiązanie jest świetne dla niektórych uczniów. Dla tych rodziców, którzy są w stanie i chcą realizować edukację sami ze swoimi dziećmi w domu, ze swoimi znajomymi. No taką formę wymyśliła patronka naszej szkoły, Maria Skłodowska-Curie. Jej dzieci były uczone przez jej przyjaciół, świetnych naukowców z, z całej Europy, że tak powiem.
Mhm.
Więc to, to jest rozwiązanie dla uczniów, którzy naprawdę, mając różne problemy, nie chcą być w gronie rówieśników, nie chcą chodzić do szkoły, do budynku, nie chcą spędzać tych kilku godzin w gronie rówieśników.
Mhm.
Są takie osoby. Natomiast to nie jest szkoła.
Mhm.
Szkoła to instytucja, ale też z wieloma różnymi innymi zadaniami, a przede wszystkim to właśnie bycie wśród rówieśników.
Czyli ta tradycyjna szkoła z budynkiem, z klasami, z dzwonkiem woźnym jeszcze nie zniknie.
To jest szkoła. Myślę, że nie. Myślę, że ona nie zniknie nigdy. Ona jest od zawsze i tak naprawdę oprócz trochę takich technicznych rozwiązań, zmian metod, niewiele się zmieniła od czasów wymyślenia takie, tego typu szkoły, szkoły pruskiej.
Mhm. E, jakich życzeń oczekiwałaby Pani u progu nowego roku szkolnego jako dyrektorka no, prestiżowego liceum w Opolu?
Ja chciałabym życzyć sobie, żeby wszystkie osoby, które ze szkołą są związane, współpracują, czyli i rodzice, i uczniowie. My mamy często już dorosłych uczniów. Nowi uczniowie, którzy wybrali tę szkołę, do niej przyjdą, i nauczyciele przychodzili do tego miejsca z takim właśnie nastawieniem, że ono jest po to, żeby wszyscy tam czuli się na swoim miejscu. Że jeśli rodzice wiedzą, że dziecko jest pod naszą opieką, to mają do nas zaufanie, a my dajemy im takie sygnały i tak pracujemy, żeby czuli się z tym bezpiecznie. I chyba to by było najważniejsze. Tak oczywiście powinnam powiedzieć, jak, jak starożytni powtarzali ceterum censeo Cartaginam delendam esse. Jeśli ten zawód nie będzie miał lepszej drogi rozwoju, to zniknie.
Ale póki co życzę wszystkim nauczycielom na Pani ręce wytrwałości, zamiłowania, bo uczenie cudzych dzieci to dziś ogromna pasja.
To prawda. To naprawdę zaczyna być częściej pasja niż zawód.
Joanna Raźniewska, dyrektorka trzeciego Publicznego Liceum Ogólnokształcącego w Opolu, była gościem rozmowy przy oknie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję Państwu. Jutro, jutro porozmawiamy o chorobie legionistów. A zatem do jutra, do osiemnastej.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Jubileuszowe spotkanie Związku Polaków w Niemczech. sześćdziesiąta piąta rocznica powstania tej organizacji odbywała się pod hasłem Człowiek, świat, polityka. Na scenie artystyczne występy młodzieżówki. Dominowała śląska muzyka ludowa. Sala wypełniona do ostatniego miejsca. Jak przystało na takie spotkania, wystąpieniom, przemówieniom nie było końca. Na mównicy profesor Edmund Nowak, historyk, znawca dziejów obozu pracy w Lamsdorf-Łambinowicach, autor wielu publikacji na temat skomplikowanych dziejów Śląska Opolskiego. Jak widać, wykład ciekawy, wysłuchany w skupieniu, także przez młodzież. Jubileuszowe spotkanie nie mogłoby się odbyć bez uhonorowania zasłużonych działaczy związku. Tradycyjny w tamtych czasach uścisk dłoni, medal w klapie i goździk. Zbiorowa fotografia ku pamięci. Jacy oni byli wtedy młodzi. Pamiętajmy, że to było ponad trzydzieści lat temu. Poprosimy o zbliżenie, by lepiej się przyjrzeć uczestnikom tego historycznego spotkania. Zjazd był doskonałą okazją do zaprezentowania możliwości wydawniczych Związku Polaków w Niemczech. W tamtych czasach okazją do popularyzacji oferty wydawniczej były dni książki i prasy. Nie zabrakło także specjalnej ekspozycji z pracami dzieci. I jak widać, dzieła maluchów wzbudzały zainteresowanie starszych Opolan. Ten zjazd z okazji sześćdziesiątej piątej rocznicy utworzenia organizacji polonijnej w Niemczech był również doskonałą okazją do wspomnień. Na koniec tego spotkania raz jeszcze zerknijmy na scenę, tak jak to zrobił Tadeusz Chrobak. Ludowa pieśń o gąskach, które zgubiły się w leśnej głuszy, zakończyła to kulturalno-historyczne spotkanie.
Niektórzy nawet przeszliby do meritum, gdyby tylko wiedzieli, co to słowo oznacza.